No.
Tyrusa
Tyrus, jedziemy Tyrusem, tak.
Co ja zrobiłem złego znowu?
Tyrus.
Piszesz takie rzeczy.
Jakie rzeczy?
Wiesz, że ja widzę czat cały czas, nie? <laughs> Ja pierdolę. Wiem, że mraźny, bo mój.
Komu się nick podświetla nade mną?
Fajne auto.
Aha.
Fajne brum.
Fajny brum brum. Brum brum brum.
O, niespodzianka, jestem znowu z tyłu.
A to rym dym dym. Jedziemy.
Rym tym tym.
O, lubię takie wyścigi.
Daisy Frog.
Boże, jak to się ślizga.
Wow.
Ten, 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 ten,
Sorki.
ten.
Zamknij się.
Proszę mnie zostawić.
Ała.
No co się pchasz, kościół?
Nie dość, że nie miło, to jeszcze się nie
<laughs>
Kościół. Kościół.
Gościu, wyglądasz, jakbyś się obrabował kościół.
Ja pierdolę.
Jak zmroziło, o Boże.
Oddaj tą wodę święconą.
O, wyprzedzam! Nie, nie wyprzedzam.
Polska, trzy gwiazdki.
Dzięki.
Przepraszam, przepraszam, nie chciałem Oj, sorry.
Dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki.
Ja pierdolę.
Oj, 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 oj.
Co robisz?
Sorry.
Zielony, nie!
No właśnie, co robisz?
To
Tak
Jestem z gangu Rodrigueza.
Nie, bez
Nie, no nie wierzę, no co się stało?
Kochanie, tutaj także wiesz.
Wjechałem. Zepchnęłam, zepchnęła mnie.
Nie, no, ja nienawidzę gangu Rodrigueza, to jest dla mnie nieśmieszne, niezabawne.
Ona też
Ale ja nie rozumiem w ogóle, o co chodzi z tym. Ale okej.
Zjebane.
Zepchnęła mnie na schody jakieś, kurczę.
Piąteczka.
Piąteczka.
Już ją lubię, szanuję.
No i dobrze.
Ja ciebie też, ja ciebie też.
Respekt. O.
Merau.
Brał.
Co?
Jas!
Pierdolę.
Może kiedyś wyjdziemy na piwo. Kto wie.
Przestań popychać mnie.
Nie, nie lubię.
Nie, ona za młoda jeszcze.
Ja nie lubię piwa, wiesz?
Jak to, co? Jak można nie lubić piwa?
No właśnie.
Nie wiem.
W sumie
Zależy jakie. Zależy jakie.
Ja też nie lubię.
Paliwo.
O, sorry, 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 jedź, jedź, jedź.
Ja bym się w sumie
W ogóle lubisz jakiś alkohol?
Musimy chociaż chwilę współpracować.
Jazdy.
Nie.
Tak, tak, ja tak.
Nie. To całe whisky dla mnie. Super.
Całe
O, sorry.
A no w sumie.
Ej, Slortu, wyprzedź mnie bez spychania mnie.
Nie, ale ile ty masz lat za
No jestem trzeci.
Ej, no nie, no nie, no kto to? Bubel.
Przepraszam, ile ty masz lat, że ty piwa nie pijesz?
Dobra, Buli. Mi tak pasuje.
Dobra, okej.
Okej.
To wszyscy oprócz dzika jesteście na mnie za młodzi.
A on się wyprzedzi na drugim okrążeniu.
Przepraszam sobie.
Jak oprócz mnie?
Wszyscy oprócz dzika
Jak jest?
Czekam na samych
Ja się jeszcze nie zaliczam do tego, do kategorii tej.
Ja się zaliczam niestety.
Alkoholików?
Tak.
A to do tego też się zaliczam.
No, plus jeden.
A, to ja też się podpisuję.
Jak mi by moja dziewczyna mówiła każdemu, że jestem alkoholikiem, to nie wiem, co bym zrobił w sumie.
Ja jestem alkoholikiem razem z moją dziewczyną, więc...
Degenerator.
Moja niestety nie chce.
Nie no, kurde.
Ja na przykład mam psa i jestem szczęśliwy.
<laughs> Mam psa alkoholika.
Nie, nie, nie.
Pomyślałem, Buli.
Ty, wojna światów!
To jest ten.
Śmiejecie się, a tak naprawdę
Nie o to mi chodziło.
Może twój pies jak ten, jak z tej bajki Wiki Zając, to? Jak wilk był.
Widzieliście tego kosmitę wielkiego na niebie?
Nie.
Pomóż.
Sorry, HyPer.
Demet.
Czy nie widzieliście, ty, jak z Wojny Światów?
Ja pierdzielę.
Ale słońce strasznie świeci w oczy.
Zabił mnie.
Bo jestem ostatni, więc ja wam zablokuję trasę w śmieszny sposób i będę
Ale fajnie.
Kto mnie potrącił?
sobie makaron.
Ło, uwaga, ściana.
Co się stało?
Co się stało? Auto jeża rozjechało.
Buła.
Ej, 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 spokojnie. Po co ta agresja?
Sorki, sorki.
HyPer, zrobisz coś dla mnie?
Jeszcze ci nic nie zrobiłam.
Weź
Jeszcze.
Jeszcze no.
Proszę mnie zostawić.
Nie.
Dajesz, HyPer, wygrywasz, to wierzę w ciebie.
Wy serio nie widzicie tego kosmity?
O, faktycznie jest!
No.
Ja nie żartowałem.
O, faktycznie, <laughs> faktycznie, kosmita. Ja też nie widziałem wcześniej. O,
Mówię, jak z Wojny Światów.
ojejku. Jadę z lewej, jadę z lewej. Ej, ej, ej!
Dziku!
No to ty we mnie wjeżdżasz.
No bo nie wolno tak, co ty to.
Dajesz, HyPer, dajesz. Nie!
Co? Meta! Stój! Nie no, chwila, moment, porozmawiajmy.
Ładnie żeśmy dojechali.
A, ja
Ja na pewno trzeci.